Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie z Giełdy Papierów Wartościowych na kolejnym debiucie. Dzisiaj kolejne certyfikaty inwestycyjne. Mieliśmy debiut w poniedziałek, debiut w środę. Dzisiaj y, pierwsze notowanie certyfikatów inwestycyjnych EQUES Akcji Sektora Prywatnego. Jest to fundusz inwestycyjny zamknięty, zarządzany przez Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych EQUES Investment, którego zarząd serdecznie witam dzisiaj na giełdzie. Serdecznie witam pana Tomasza Koraba, prezesa zarządu, i pana, pana Jakuba Lipharda, członka zarządu funduszu. Serdecznie witamy na giełdzie. Panowie, to już drugi fundusz, który jest firmowany przez EQUES Investment. Cieszymy się, że kolejne aktywa trafiają na giełdę. Większość funduszy jest dystrybuowana jednak poza naszym rynkiem, nie jest notowana, także cieszymy się, że widzicie w tym wartość dodaną. Panie prezesie, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Oczywiście na wstępie chciałbym podziękować wszystkim zaangażowanym w ten kilkumiesięczny proces upublicznienia funduszu, zarówno klientom, którzy wyrazili zgodę na zmianę statusu funduszu z funduszu niepublicznego na fundusz publiczny, bo od tego się to zaczęło, a następnie wszystkim podmiotom zaangażowanym w postępowanie przed Komisją Nadzoru Finansowego, Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych i w końcu na Giełdzie Papierów Wartościowych. Dla nas wprowadzenie funduszu na giełdę ma wiele korzyści. Przede wszystkim dla, dla funduszu zamkniętego możliwość pokazania się szerszej publiczności, zarówno z wynikami, strategią, ze wszystkim jest to jedyna, jest to jedyna droga, ale nawet gdyby nie była, to Giełda Papierów Wartościowych i debiut na niej to marka sama w sobie. Tu wymagana jest odpowiednia przejrzystość, odpowiedni, odpowiedni standard, więc można powiedzieć, że dla nas obecność na giełdzie daje nam, daje nam swego rodzaju pieczątkę jakości, a oczywiście oprócz tego wiadomo, że fundusze prowadzimy po to, żeby klienci mogli inwestować, a więc żeby fundusze zwiększały, zwiększały aktywa i pozwalały, pozwalały klientom na, na rynku zarabiać. W związku z tym oczywiście takie rzeczy jak płynność, jak dostęp do szerszego grona inwestorów to są, to są sprawy oczywiste i oczywiście w kolejnych miesiącach zamierzamy, zamierzamy to budować. Oba nasze fundusze mają prospekty, które przewidują prowadzenie emisji w najbliższych miesiącach. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Mam nadzieję, że wasz fundusz będzie cieszył się powodzeniem na rynku, zyska uznanie inwestorów, jest prospekt emisyjny, będą kolejne emisje w konsorcjum domów maklerskich. Także cieszę się, że jesteście tutaj z nami na giełdzie, że nam przybywa nowy instrument i że przede wszystkim będzie to zwiększenie oferty palety produktów rynku kapitałowego dostępnych na giełdzie papierów wartościowych. Także dziękujemy za to. Serdecznie gratuluję debiutu funduszu na giełdzie i życzę udanych kolejnych emisji certyfikatów. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję. To już drugi dyplom, certyfikat funduszu notowanego na giełdzie w waszej kolekcji, ale wiem, że zapowiada się trzeci, także kibicujemy, zapraszamy. W tej sytuacji bardzo proszę pana Jakuba Lipharda, zarządzającego z T F I EQUES, o przedstawienie prezentacji funduszu. Jaka jest jego struktura, specyfika, profil inwestycyjny. Bardzo proszę o przeprowadzenie prezentacji.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, Jakub Liphardt, EQUES Investment. Miesiąc temu mieliśmy okazję zaprezentować EQUES Aktywnego Inwestowania. Dziś przyszła kolej na, na następny fundusz, tym razem bardziej agresywny od swojego poprzednika. Jest to fundusz, w którym, w którym zdecydowanie większy, większy udział ma, ma rynek akcji. Tutaj zaangażowanie musi przekraczać siedemdziesiąt procent, co oczywiście oznacza, że jest to fundusz dedykowany dla, dla inwestorów akceptujących rynkową zmienność, ale oczekujących wyższych stóp zwrotu. Zanim przejdziemy do opisu charakterystyki portfela czy wyników funduszu, warto w kilku zdaniach chociaż określić czy opisać historię funduszu. Z, z rozpoczęciem Z rozpoczęciem funduszu zwlekaliśmy kilka ładnych kwartałów. Otóż w dwa tysiące siedemnastym roku myśleliśmy i w dwa tysiące szesnastym i siedemnastym myśleliśmy o, o tworzeniu właśnie, wystartowaniu EQUES Akcji sektora prywatnego. Natomiast widzieliśmy i kilka materialnych ryzyk w dwa tysiące siedemnastym roku i do tego wyceny były raczej wygórowane. Do tego na innych funduszach rynkowych W naszej ofercie zmniejszaliśmy zaangażowanie, więc można powiedzieć, czekaliśmy na, czekaliśmy na korektę bądź, bądź bessę. Długo nie musieliśmy czekać, bo w dwa tysiące osiemnastym rynek, przynajmniej na kolor złoty widzimy M WIG czterdzieści, spadł blisko dwadzieścia procent. Zdecydowaliśmy się wtedy wystartować z funduszem inwestującym właśnie w M WIG, przede wszystkim spółki z indeksu M WIG i S WIG. I na kolor granatowy pokazany jest fundusz E Q S akcji sektora prywatnego. No, czy, czy moment był trafiony? dwa tysiące dziewiętnasty rok to z kolei marazm na, marazm na giełdzie, przede wszystkim no, czy zarówno szeroki indeks WIG, jak i M WIG, stopy zwrotu oscylowały za cały rok w okolicach zera, a następnie przed nami oczywiście jedne z najbardziej dynamicznych spadków w historii. No niemniej nie mogliśmy o tym wiedzieć, a zwykle też tak jest, że historia wielokrotnie pokazała, że bardzo trudno jest znaleźć ten, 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 ten lokalne, lokalne minimum do, do wystartowania z, z inwestycją. Także widzimy, widzimy, natomiast podkreślam oczywiście, że, że stopy zwrotu E Q S akcji sektora prywatnego od momentu rozpoczęcia są ponad dwukrotnie wyższe od M WIG-u, co prezentuje, co prezentuje ten wykres. Wyniki oczywiście funduszu prezentujemy po wszystkich em, kosztach. Em, te wykresy przedstawiają nam roczne stopy zwrotu. Na kolor granatowy E Q S akcji sektora prywatnego, kolor złoty to indeks WIG i kolor fioletowy M WIG czterdzieści. Zwracam uwagę na dwie kwestie. Po pierwsze, fundusz do tej pory nie miał roku zakończonego stratą, a co więcej, zarówno w dwa tysiące dziewiętnastym, jak i dwa tysiące dwudziestym, a więc bardzo trudnych em, latach dla, dla poszczególnych indeksów, fundusz przynosił dwucyfrowe stopy zwrotu. Również w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, może już ta różnica między funduszem a, a indeksami nie jest tak znacząca, natomiast dalej przynajmniej na koniec, na koniec sierpnia stopa zwrotu jest dwucyfrowa, sięga, przekracza nawet trzydzieści procent. Wyniki od początku dwa tysiące dziewiętnastego roku zaprezentowane są po prawej stronie. Zwracam uwagę, że no przede wszystkim strategia funduszu em, dzięki, dzięki selekcji spółek spełniających nasze kryteria przeszła bez większych problemów przez dwa tysiące dwudziesty rok. I jak, jak wiemy, aktualnie dyskutuje się już tylko o potencjale wzrostów na kolejne kwartały czy, czy lata, czy hossa będzie się dalej utrzymywała na S WIG-u, M WIG-u i szerokim indeksie WIG. No niemniej pamiętajmy, że w dwa tysiące dwudziestym roku chociażby sesja dwunastego marca, najgorsza sesja w historii samego indeksu WIG, minus dwanaście i siedem procent, a sam indeks M WIG czterdzieści w ciągu dwóch miesięcy, luty, marzec, spadł o blisko trzydzieści procent. Dzięki zmniejszeniu zaangażowaniu na E Q S akcji sektora prywatnego Dzięki selekcji spółek oraz wysokiej dywersyfikacji fundusz, akcyjny fundusz spadł o jedenaście punktów procentowych na przestrzeni tych dwóch najważniejszych, najważniejszych miesięcy dwa tysiące dwudziestego roku. Skąd nazwa EQUES akcji sektora prywatnego? Fundusz nie może inwestować w spółki Skarbu Państwa. Naszym zdaniem takie cele jak zapewnienie dobrobytu akcjonariuszom, poprawa zysków, wypłata dywidendy czy, czy rozwój, no nie zawsze znajdują się na pierwszym planie wśród takich spółek, choć sam fundusz nie, nie zabezpiecza pełnego ryzyka politycznego inwestowania na, na jakiejkolwiek giełdzie papierów wartościowych, to jednak znacząco je ogranicza właśnie przez brak możliwości inwestycji w spółki Skarbu Państwa. Inne atuty inwestycji w takie skarby, takie, w takie spółki z sektora prywatnego przedstawia chociażby ten wykres. Mianowicie prywatne spółki często są bardziej atrakcyjne inwestycyjnie od spółek państwowych, ponieważ koncentrują się na rozwoju, pomnażaniu majątku właścicieli. Na wykresie widzimy na kolor jasno-niebieski przychody na akcje, jak, jak rosły przychody na akcje dla trzech, dla trzech najważniejszych indeksów, czyli WIG dwadzieścia kolor jasno-niebieski, M WIG kolor złoty oraz S WIG osiemdziesiąt granatowy kolor. No i to, na co oczywiście, to co podkreślam, to to, to, że przez ostatnie dziesięć lat przychody na akcje dla M WIG-u kolor złoty wzrosły ponad sto sześćdziesiąt procent, przychody dla S WIG-u ponad czterdzieści procent, a dla WIG-u dwudziestego nie wzrosły, a wręcz, wręcz spadły o dwanaście procent. Przejdźmy teraz poziom niżej do rentowności czy do zysku na akcje dla tych samych trzech indeksów. S WIG wzrost przez ostatnie dziesięć lat prawie sto sześćdziesiąt procent, dla M WIG-u pięćdziesiąt pięć procent i co ciekawe spółki z WIG-u dwudziestego suma zysków za ostatnie dwanaście miesięcy wręcz spadła relatywnie do tego, co było dziesięć lat temu. Podkreślam również, że teraz większość spółek prywatnych w tym roku poprawia swoje marże i co ciekawe, jest to również efektem wzrostu inflacji, która z kolei obniża realny wpływ wzrostu wynagrodzeń, który z kolei jest jednym z ważniejszych komponentów po stronie kosztowej każdego z przedsiębiorstw. Co, co więcej, wróciła tak zwana moc cenowa, czyli w języku angielskim pricing power, która jeszcze dwa czy trzy lata temu była jednym z tych negatywnych aspektów wymienianym w wielu, wielu rekomendacjach opisującym polski, polski rynek. Teraz polskie spółki przenoszą albo wzrost kosztów, albo wręcz zwiększają ceny. No tym samym widzimy, widzimy wzrost marż. Także jest to, jest to pozytywny, pozytywny aspekt zarówno w średnim i miejmy nadzieję w długim terminie. EQUES akcji sektora prywatnego to rozwiązanie dedykowane inwestorom, którzy akceptują zmienność giełdową.
No tutaj możemy mieć od siedemdziesięciu do stu procent zaangażowania na rynek akcji, co naturalnie oznacza, że bez zmienności giełdowej, bez, bez spadków również się nie, nie obejdzie. I mogą zdarzać się miesiące z wyraźnie ujemnymi stopami zwrotu, natomiast naturalnie, naturalnie jest to fundusz, który przede wszystkim ma radzić sobie dobrze na, podczas hossy na rynku średnich i małych spółek, aczkolwiek jak rok chociażby dwa tysiące dziewiętnasty, jak i dwudziesty zaprezentowały, że pomimo tego, że na, na giełdzie wtedy mieliśmy raczej stopy zwrotu gdzieś w okolicach zera, to właśnie udana selekcja przyniosła przyniosła dwucyfrowe stopy zwrotu. Aktywa funduszu są lokowane jedynie w akcjach spółek sektora prywatnego. Podkreślam, powyżej siedemdziesięciu procent fundusz musi utrzymywać się na, na rynku akcji. Kryteria doboru spółek zostały sprawdzone zarówno w ostatnich latach na tym funduszu, jak i innych funduszach rynkowych z EQUES Investment, które inwestują już kilka ładnych lat dłużej. Podkreślam również dywersyfikację portfela. Na tym, na EQUES akcji sektora prywatnego średnie zaangażowanie na jedną spółkę wynosi dwa, dwa i pół procent, natomiast mamy swoje również wewnętrzne limity maksymalnej koncentracji, zdecydowanie bardziej restrykcyjne niż ustawowe dwadzieścia procent, mianowicie inwestujemy do pięciu procent w jedną spółkę. Przejdźmy do charakterystyki portfela. Wyróżniamy dwie podstawowe struktury aktywów. Optymalna struktura, więc nastawiona na, na wzrosty, kiedy nie widzimy większych, niezdyskontowanych ryzyk na rynku akcji, oraz defensywna, a więc kiedy występują materialne, przynajmniej naszym zdaniem, ryzyka na rynku akcji, zmniejszamy zaangażowanie do minimalnie na funduszu musi być siedemdziesiąt procent. Jak wyglądała struktura aktywów na koniec czerwca bieżącego roku? Pokazuje nam ten wykres w lewym górnym rogu. Na torcie widzimy kolor złoty, a więc akcje. Udział akcji i kontraktów na chociażby M W I G czterdzieści przekraczał osiemdziesiąt procent, natomiast poniżej wykres przedstawia nam, jak zmieniało się to zaangażowanie od momentu startu funduszu. Jak widzimy, ten kolor granatowy, a więc gotówka, w pierwszych miesiącach było jej trochę więcej, natomiast był to okres oczywiście budowy portfela. Następnie no, zaangażowanie nie schodziło poniżej siedemdziesięciu procent, natomiast zwracam uwagę, że jeżeli chodzi o samo zaangażowanie, to znacząco się zmniejszyło przed wydarzeniami z lutego i marca dwa tysiące dwudziestego. Wykres po lewej stronie przedstawia nam dywersyfikację. Nie ma tu jednej skoncentrowanej pozycji, jednej, dwóch czy trzech skoncentrowanych pozycjach, na których fundusz miałby budować swój wynik. Wynik, czy także, także ryzyko specyficzne pojedynczej spółki jest zdywersyfikowane. Średnie zaangażowanie na koniec czerwca wynosiło dwa procent, natomiast maksymalna pozycja w spółce nie przekraczała czterech procent na koniec czerwca bieżącego roku. Po prawej stronie z kolei widzimy dywersyfikację sektorową, struktura portfela w podziale na branże. Tutaj również nie ma jednej dużej, jednej dużej koncentracji na jednej branży. Tutaj maksymalne zaangażowanie wynosiło dwadzieścia cztery procent w spółki z przemysłu.
Podsumowując, EQUES akcji sektora prywatnego to dynamiczna strategia akcyjna skoncentrowana na spółkach prywatnych. Kluczowe kryteria doboru spółek do portfela zostały już sprawdzone w ostatnich no, prawie trzech latach od, od startu funduszu. Klucz oczywiście do sukcesu to, to udana selekcja. Oczekujemy na tym funduszu wysokich stóp zwrotu podczas hossy na rynku średnich i małych spółkach. Natomiast zarówno dwa tysiące dziewiętnasty, jak i dwa tysiące dwudziesty pokazały, że, że jest to możliwe również kiedy przynajmniej w całym pełnym roku kalendarzowym stopy zwrotu na samej giełdzie nie są wysokie. Całym funduszem EQUES akcji sektora prywatnego zajmuje się całe T F I. Każdy departament ma swój wkład w jakość tego funduszu, jak i innych rozwiązań. Natomiast funduszem zarządzamy, samym portfelem inwestycyjnym funduszu zarządzamy we dwóch, Marek Olewiecki oraz ja, Jakub Liphardt. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękuję uprzejmie za prezentację. Szanowni Państwo, EQUES akcji sektora prywatnego, fundusz inwestycyjny zamknięty, to kolejny instrument na giełdzie papierów wartościowych, który daje ekspozycję na spółki z indeksu M WIG i S WIG, czyli również w ten sposób można inwestować w ten sektor, interesujący segment spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych. A fundusz, jeszcze raz przypomnę, jest reprezentowany przez prezesa zarządu, pana Tomasza Koraba i pana Jakuba Lipharda, członków zarządu T F I EQUES Investment. Panowie, bardzo dziękuję za dzisiejszy debiut, za udział w tej uroczystości. Bardzo dziękuję internautom i wszystkim gościom za śledzenie naszych debiutów. To był czwarty debiut funduszu inwestycyjnego już w tym roku, a jest to czternasty fundusz notowany na giełdzie papierów wartościowych. Zapraszam serdecznie do śledzenia naszych kolejnych debiutów już wkrótce. Do zobaczenia.